Ceniony psychiatra i biegły sądowy Maciej Klimarczyk napisał thriller psychologiczny, w którym wszystko jest dokładnie tak, jak mogłoby się przytrafić. Uwierzcie mi, kochani, ten thriller zmrozi wam krew w żyłach. Posłuchajcie. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny wiosenny dzień wita was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach Śpiewaczka Macieja Klimarczyka, debiutancka powieść tego cenionego psychiatry, którą recenzuję dzisiaj dla was we współpracy z Wydawnictwem Literackim. Thriller psychologiczny tak realistyczny, że w sumie to zbije was z tropu. Zaniepokoi was i wywoła też dreszcze przerażenia, no a to lubimy bardzo, bardzo. Śpiewaczka Eliza Kantecka jest primadonną w Operze Nowa w Bydgoszczy. Przygotowuje się do legendarnej już wymarzonej roli z Toski Pucciniego. Coś jednak wybija ją z tej artystycznej równowagi, coś sobie zaplanowała i sięga po nóż. Eliza z zimną krwią zabija pewnego antykwariusza, by potem oddać się w ręce wymiaru sprawiedliwości. I od tego momentu w tle wybrzmiewa to jedno najważniejsze pytanie. Dlaczego? Przed czytelnikiem rozegra się mistrzowski spektakl domysłów, niedopowiedzeń, dochodzenia do prawdy. Gdzie jest motyw, a poczytalność? Czy zabiła z premedytacją, a może w szale, nie do końca zdając sobie sprawę z tego, co robi? Na widowni zasiada tutaj cała loża specjalistów z psychologami, psychiatrami i prokuraturą na czele. Diwa jednak jest tylko jedna i to właśnie wokół jej opowieści, jej pieśni, jej historii krążymy jak sępy, by poznać wreszcie prawdę. Maciej Klimarczyk, powiem wam, że bardzo umiejętnie wprowadza nas w skomplikowany świat ludzkiej psychiki. Psychiki kruchej i niebezpiecznej, podatnej na działania i na wpływy. Zanurzamy się tutaj w namiętnościach, w dramatach, śledzimy pieczołowicie odwzorowane procedury. Toczą się dyskusje, prowadzone są badania, wszyscy meandrują, by wreszcie jakoś dojść do tej prawdy. I wcale mnie nie dziwi, że Maciejowi Klimarczykowi tak świetnie udał się ten debiut. W końcu jako psychiatra z wieloletnią praktyką, jak i biegły sądowy z nie lada doświadczeniem w tym temacie, dokładnie wie, o czym pisze. Komu jak komu, ale jemu możemy zaufać i dać się ponieść tej opowieści. Czas wysłuchać śpiewaczki, która chociaż tak fikcyjna, ma bardzo dużą dozę prawdopodobieństwa. Razem z Wydawnictwem Literackim zapraszamy Was na konkurs. Pytanie konkursowe to jest absolutna prościzna. Gdyby miała powstać kontynuacja śpiewaczki, jaki byście nadali jej tytuł? Swe odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca maja, na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu podepnę w komentarzu pod filmem.
Klimatyczna, rozśpiewana, mroczna śpiewaczka Macieja Klimarczyka. Zanurzamy się prosto w odmęty ludzkiej natury i nie spodoba Wam się to, co tam odnajdziemy, oj, co to, to nie. Oczywiście historia Wam się spodoba, ale ta ciemność, ten brud, te motywacje są naprawdę niepokojące. Taka jest właśnie śpiewaczka, nie do końca przewidywalna. Posłuchajcie jej, możecie sobie o niej poczytać również na blogu Wielkiego Buka. Jestem ogromnie ciekawa, czy sięgniecie właśnie po tę powieść i jakie będą Wasze wrażenia z lektury. Dawajcie koniecznie znać. Pamiętajcie też, że na blogu znajdziecie kategorię, w której śpiewaczka wpisuje się w wielkobukowe bingo. Jest to wyzwanie książkowe, pyszna zabawa w jednym, możecie dołączać w każdej możliwej chwili. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A kto jeszcze tutaj jest? Zapraszam w takim razie na premiery książkowe maja. Dzieje się dużo, dzieje się grubaśnie, zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozejrzyjcie się, ma literatura gatunkowa, literatura piękna. Kochamy książki. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!